Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dawno nie było unboxingów, więc rozpoczynamy dwa fajne unboxingi. Będą to dwie rzeczy do P S X-a, do PlayStation jeden. Mianowicie pierwsza rzecz to będzie kabel wideo R G B i druga rzecz kontroler do gier rajdowych. Zatem rozpakujmy najpierw paczkę z kablem. Kabel wideo. Rozpakowujemy paczkę z kablem. O, tutaj Fausti już będzie nam nadzorować rozpakowywanie paczuszki, tylko ostrożnie, żeby tu, żebyś się nie skaleczyła. O, rozpakujmy fajnie paczuszkę. Moje kocie zawsze musi być przy wszystkim. I zobaczmy kabel. Jest to jeden z, z kabli, które dają najlepszą jakość obrazu na P S X-a, ponieważ mi zależało właśnie, żeby kupić taki kabel do P S X-a, który daje najlepszą jakość obrazu. No więc taki kabel został przeze mnie zakupiony. Jest to wersja europejska, co widać po pinach. Wcześniej oczywiście przestudiowałem wszystko, żeby wiedzieć do, dokładnie, z czym to się je, na czym to polega. Początkowo powiem Wam szczerze, że chciałem zrobić sobie taki kabel. Chciałem wykonać własnoręcznie, nawet kupiłem sobie takie wtyczki do lutowania. Eurozłącza to już mam i to nawet jeszcze w metalowej obudowie. Ale później się okazało, że jest jeden mały szkopuł w tym wszystkim. Tylko może najpierw ten kabel rozwiążmy. W sumie nie jestem fanem takiego wiązania takich kabli, gdyż no w zasadzie to może niekoniecznie takie małe kółka na tym, na takim kablu powinno się robić. Zawsze się bałem, czy nie będą pękać przewody. Rozkręćmy wtyczkę. Generalnie zobaczcie, co tu jest. Jest płytka drukowana z dodatkowymi układami. Dodatkowe układy są, tak? Jak ja zobaczyłem, że w oryginalnym kablu są takie układy, no to sobie pomyślałem, że już po prostu nie będę chciał tego robić, gdyż chciałem po prostu mieć kabel, który będzie dawał najlepszą jakość wideo. Z uwagi na to, że i tak, i tak ta jakość, wiadomo, po torze analogowym przeważnie nie jest zbyt dobra, więc można po prostu spróbować wydusić jak najwięcej z konsoli P S X-a. Oczywiście w oparciu o dobry konwerter. Jest tu elektronika i dlatego ja po prostu się tego dalej już nie podjąłem. Zrezygnowałem z robienia kabla. No, nawet nie wiem, czy, ta, czy taki układ by dostał. Zresztą to musiałbym mieć jeszcze schemat.
A nie wiem, czy taki schemat w internecie by w ogóle znalazł. Parę słów jeszcze na temat tego kabla. Jest też wersja japońska, której może nie polecałbym Wam kupować. Musicie kupować właśnie taką wersję z takim układem pinów, jak tu są, jak tu jest, i z płytką z elektroniką w środku. Wersja japońska, nie wiem, czy ona będzie działać na palu, może będzie działać, może nie. Generalnie polecam Wam tą wersję właśnie oryginalną, europejską. Sprawdźmy jeszcze tutaj tą wtyczkę. Sprawdźmy może, jak wyglądają styki. Styki wyglądają dobrze, gdyby coś, to można będzie je tam po prostu przetrzeć kontaktem S. Przejdźmy do drugiej paczuszki. Rozpakowujemy drugą paczkę. Rozpakujmy tą paczkę. Tutaj były dane osobowe. To musiałem tutaj odwrócić. I zobaczmy. Tutaj jest jakaś kartka. Zobaczymy, co tam jest. Co to jest za kartka? Koperta to jest, nie kartka. Co tam jest? O, miśki dostałem w prezencie Haribo. Dobra, tutaj, tutaj były dane, dane dalej osobowe. Jest paragon, to, to ja to po prostu schowam. Ale mi się, mi się całkiem fajny prezencik, nie? Super, takie malutkie Haribo można sobie pojeść przy graniu. Patrzymy tutaj na ten kontroler. Jest to takie kółko. Oczywiście nie jest tak jak w wiosełkach, że się kręci, tylko po prostu odbija, nie? Ale mogłoby też, tak myślę, mogłoby może się nadać do Arkanoidów. Kontroler firmy Performance. L jeden, L dwa, R jeden, R dwa. Tutaj po bokach jest jeszcze jakiś przełącznik. Jakaś dwójka, jedynka, nie wiem, to pewnie chodzi, czy ma być kontrolerem pierwszym, czy drugim. Tu jest jeszcze coś. To jest pewnie jako przycisk do biegów ewentualnie, nie? No i tu można sobie pewnie jakoś tam albo przyporządkować, albo dana gra już ma przyporządkowane. To jest taka miła w dotyku taka gąbka. Nie guma, tylko bardziej gąbka. Nie jest to oczywiście akcesorium firmy Sony, ale jest takie fajne, zrobione w takim kolorze pod P S X-a, pod szaraka, więc myślę, że będzie kolorystycznie dopasowane. Pora podłączyć P S X-a i sprawdzić, czy to wszystko działa. Ok, P S X jest już podłączony. P S X jest podłączony do telewizora. Wszystko jest przygotowane. No to włączamy i patrzymy, czy będzie obraz.
Jest obraz. Przełączymy na cztery trzy sobie. I powiem Wam, że ten obraz jest bardzo ładny. Próbujmy sobie włączyć jakąś grę. Oczywiście Crash Bandicoot, czy Bandicoot, jak kto woli. Sobie przetestujemy na Crashu. Mam nadzieję, że wszystko tutaj w P S X-ie będzie działać. Ostatnio wymieniałem niestety laser, bo był uszkodzony. No i zobaczmy. Zobaczmy, jaka będzie jakość obrazu. Dobra, coś tam startuje. Dźwięk jest. Mhm. No tutaj obraz jest ładny. Dobra. Wziąłem inny pad, bo tamten, tamten pad mi nie działał. Teraz wziąłem DualShocka. Bo ten pad tutaj mam. Ten taki zwykły, nie? Ale coś, coś nie, nie chce działać, nie wiem dlaczego. Może gra go nie obsługuje. No dobra, zobaczmy, jak to wygląda w grze. Ten obraz. Mamy cztery trzy. Zobaczmy, jak to wygląda w grze. No, kolorki są ładne. R G B jest ładne. A jeszcze zobaczmy, może spróbujmy sobie na telewizorze pomajstrować przy trybie P C. Tryb P C włączony, wyłączony. No tutaj myślę, że zbytnich różnic nie ma, więc można go zostawić włączonego. I format oczywiście cztery trzy. No. Jeszcze pokażę Wam ten obraz z bliska, jak on wygląda.
Ok, teraz byśmy przystąpili do testowania tego właśnie kontrolera do gier wyścigowych, czyli Ultra Racera. Przetestujemy sobie Ultra Racera. Kabel jest bardzo fajny, długi do tego kontrolera. Bardzo upodobniony jest ten kabel do kontrolerów od PlayStation. Niestety kabel jest troszeczkę poskręcany, bo trzeba było to wszystko poprostować. Dobra, włączymy i do testowania użyjemy sobie gierki Racing Simulation dwa. Niestety tylko tą grę mam, nie mam Gran Turismo, ale może niedługo to się zmieni. To jeszcze jakieś fajne rajdowe gry będziemy sobie testować, ogrywać. A na razie Racing Simulation. Mam nadzieję, że tutaj wystarczy nam do przetestowania tego kontrolera. Tu coś jest, widzę, ale zobaczymy, czy jeszcze będzie, czy będzie działać, nie? Dobra, leci dalej. Dobra, jedziemy. Nie wiem, czy w prawej, w prawej dłoni nie będzie lepiej prawą dłonią yy, kierować. No, rajdowiec to ze mnie żaden, nie? Ale tu przecież chodzi o przetestowanie tego wszystkiego. Dobra, chyba starczy czasu. Tu się dodaje gazu, ale w drugą stronę jest hamulec, tutaj. O, tu hamuje. No ciekawy jest ten kontroler, wam powiem. Powiem wam, że jest ciekawy. Dzięki za obejrzenie. Fajnie było tutaj potestować ten kabel, ten kontroler. I jeszcze na koniec dam wam próbki pełnoekranowe grafiki z tego właśnie kabla Sony R G B. Na razie, cześć!
But Doctor Cortex, we have not determined the cause of past failures. <laughs> Moron! This Bandicoot will be my general, and he will lead my Cortex Commandos to world domination. This time I shall reign triumphant. We are closer than ever before.